Twój były coś planuje i musisz o tym wiedzieć teraz. To może zmienić wszystko między wami. Nie ignoruj tej wiadomości, to może być twoja ostatnia szansa, aby odkryć prawdę, zanim będzie za późno. Wiesz, że coś jest nie tak, prawda? Może to to niepokojące uczucie, które próbowałaś zignorować, lub ostatnie zachowania, które nie mają sensu. On już nie zachowuje się tak jak wcześniej. Istnieje powód tego zachowania. To nie jest paranoja, to nie jest przesada. Coś się dzieje, a ignorowanie tego teraz może być największym błędem, jaki kiedykolwiek popełniłaś. On nie jest typem osoby, która robi ruchy bez celu. Każde jego działanie ma intencję, a tym razem to coś, co wpłynie na ciebie bezpośrednio. Może to być próba ponownego nawiązania kontaktu, może coś, co, jak uważa, cię poruszy, a może nawet decyzja, którą już podjął, ale ty jeszcze o tym nie wiesz. A gdy się dowiesz, będzie już za późno, by zareagować. Prawda jest taka, że planuje coś wielkiego. Coś, co jak wierzy, zmieni wszystko między wami. On tego by nie zrobił bez powodu. Czemu teraz? Czemu ty? Te pytania potrzebują odpowiedzi i jest tylko jeden sposób na ich uzyskanie – stawić czoła prawdzie. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego on wciąż jest obecny, nawet kiedy wydaje się, że poszliście różnymi drogami? Dlaczego pojawia się w nieoczekiwanych momentach, jakby miał coś na myśli? Nie daj się zwieść myśleniu, że to przypadek. To nie jest przypadek. Może testuje twoje granice. Chce wiedzieć, jak daleko może się posunąć, zanim się zorientujesz. A może czeka na odpowiedni moment, by zareagować, kalkulując każdy ruch, podczas gdy ty nadal nie podejrzewasz, co naprawdę się zbliża. Pytanie brzmi, czy poczekasz, aż on zrobi następny ruch, zanim zareagujesz? Czy może przejmiesz kontrolę nad sytuacją teraz? Wiem, że trudno jest to zaakceptować. Myśl, że ktoś, z kim dzieliłeś tak wiele, planuje coś w cieniu, nie jest łatwa. Ale ignorowanie tego nie jest opcją. Nie chodzi tylko o ciekawość, ale o ochronę tego, co zbudowałeś do tej pory, o niedopuszczanie do tego, aby ktoś manipulował twoimi emocjami lub kontrolował twoje życie, nie będąc tego świadomym. Musisz działać teraz. Czas mija, a każda sekunda, którą czekasz, jest okazją do tego, aby on posunął się naprzód z tym, co planuje. Nie bądź osobą, która patrzy wstecz i żałuje, że nic nie zrobiła. To jest moment, aby otworzyć oczy i zrozumieć, co naprawdę się dzieje. Może grać na wspomnieniach, na emocjach, o których wie, że wciąż istnieją w tobie. Może próbować stworzyć scenariusz, w którym czujesz się bezbronna, w którym on ma władzę decydowania o tym, co wydarzy się następnie. Ale nie musisz być częścią tej gry. Teraz zatrzymaj się i zastanów. Co wiesz o nim? Jakie wzorce postępowania ma? Co zrobił w przeszłości? Co może dać wskazówki na temat tego, co planuje teraz?
Nie lekceważ jego zdolności do zaskakiwania, do przekraczania granic, które uważałeś za niemożliwe. On nie jest tutaj, by żartować i ty również nie powinieneś być. Jeśli myśli, że może tobą manipulować, jest w błędzie. Ale aby to udowodnić, musisz być krok przed nim. A aby być przed nim, potrzebujesz jasności, potrzebujesz informacji, musisz dokładnie zrozumieć, co się dzieje. Może to próba odzyskania czegoś, co stracił. Albo może to sposób pokazania, że wciąż ma nad tobą władzę. W każdym przypadku to ty decydujesz, jak to się skończy. Nie oddawaj mu kontroli. Nie pozwól, aby on decydował o biegu twojego życia, nie będąc świadomym każdego szczegółu. O tobie zamierzasz zrobić dalej jest kluczowe. Ignorowanie może wydawać się łatwiejsze, ale to tylko daje mu więcej czasu, więcej przestrzeni do działania. Stawienie czoła temu, co się dzieje, może być niewygodne, ale to jedyny sposób, aby zapewnić sobie kontrolę. Więc co będzie? Pozwolisz mu kontynuować jego plany bez przeszkód, czy podejmiesz działanie teraz? Wybór należy do ciebie. Ale pamiętaj, wybory mają konsekwencje, a czas na nikogo nie czeka. Nie odkładaj na później, nie czekaj na większy lub bardziej oczywisty znak. To jest znak. Prawda jest tuż przed tobą, czekając na odkrycie. To zależy od ciebie, co z nią zrobisz. Zrób to teraz, zanim będzie za późno. Jesteś tam jeszcze, rozważając, to nie jest czas na wahanie. Każdy moment niepewności, który mija, to moment, który on może wykorzystać przeciwko tobie. On działa, nawet jeśli tego nie widzisz. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowa, aby zmierzyć się z tym bezpośrednio? Bo on nie będzie czekał, aż będziesz gotowa. Wiesz, jak on działa. Zawsze miał sposób, by odwrócić sytuację na swoją korzyść, nawet gdy wszystko wydawało się stracone. Nie lekceważ tej umiejętności. Może manipulować informacjami, budować narrację lub co gorsza, zasiewać wątpliwości wśród osób, którym ufasz. To nie jest kwestia paranoi, to kwestia zapobiegania. Jeśli myślisz, że jesteś bezpieczna, pomyśl jeszcze raz. Ile razy cię zaskoczył wcześniej? Ile razy zrobił coś, czego nigdy byś się po nim nie spodziewała? To nie jest czas na samozadowolenie, ani przekonanie, że wszystko rozwiąże się samo. Prawda jest taka, że jeśli nie zareagujesz, on zareaguje pierwszy. Już zaczął. Czy to małymi wiadomościami, subtelnymi gestami, czy nawet wyrachowanymi działaniami, on toruje sobie drogę. Testuje twoją reakcję, sprawdza, jak daleko może się posunąć, zanim się zorientujesz. A jeśli do tej pory tego nie zauważyłaś, to dlatego, że jest dobry w tym, co robi.
Musisz być o krok do przodu. To oznacza zwracanie uwagi na szczegóły, nawet te, które wydają się nieistotne. Co on robił ostatnio? Jakieś interakcje, które wydawały się nie na miejscu? Coś, co nie miało sensu, ale co zignorowałaś? Teraz jest czas, aby połączyć te elementy. Może szuka sojuszników? Ludzi, których oboje znacie, ludzi, o których wie, że mogą na ciebie wpływać. Nie chodzi o paranoję, chodzi o bycie przygotowaną. On wie, jak manipulować ludźmi, wie, jak używać słów, aby obracać sytuację na swoją korzyść. I nie zawaha się tego zrobić, zwłaszcza jeśli poczuje, że może coś zyskać. Czy zastanawiałaś się, co może próbować osiągnąć? Może to być ruch emocjonalny, próba odwrócenia tego, co się między wami stało. Albo może to być coś o wiele poważniejszego, coś, o czym musisz teraz wiedzieć, aby się chronić. Nie odrzucaj żadnej możliwości. Może liczy na twoją bierność. Wierzy, że będziesz czekać, że zignorujesz sygnały, aż będzie za późno. I dokładnie tego nie możesz zrobić. Pokaż, że masz kontrolę, że nie pozwolisz mu narzucać tempa. To jedyny sposób, aby zatrzymać go w jego działaniach. To, czego on chce, może być czymś małym, albo może być czymś ogromnym. Nie możesz tego wiedzieć, dopóki nie odkryjesz prawdy. Ale oto główny punkt. Musisz działać, zanim on wprowadzi wszystko w życie. Nie chodzi o zemstę ani o dumę. Chodzi o przejęcie kontroli nad swoim życiem, zanim zrobi to on. Jeśli myśli, że nie zwracasz uwagi, pokaż, że zwracasz. Pokaż, że widzisz, co robi, nawet jeśli jeszcze nie masz wszystkich elementów układanki. To wystarczy, aby zacząć. Nie musisz teraz mieć wszystkich odpowiedzi. Wystarczy, że będziesz gotowa ich szukać. Bądź czujna na jego ruchy. Wiadomości, które wydają się nieszkodliwe, przypadkowe rozmowy, które pojawiają się znikąd lub nagły brak kontaktu. Wszystko to może być częścią większego planu. On testuje twoje obrony, sprawdzając, jak daleko może się posunąć, zanim zareagujesz. Nie pozwól mu iść dalej. Może myślisz, a co jeśli przesadzam? Ale pomyśl w ten sposób. Lepiej przesadzić i być przygotowaną, niż zlekceważyć i być zaskoczoną. Nie chodzi o tworzenie sytuacji, której nie ma, ale o gotowość na wszystko, co on może planować. Nie musisz się bać, ale musisz być czujna. To dla niego nie jest gra i dla ciebie też nie powinno być. Masz prawo się chronić, wiedzieć, co się dzieje i zdecydować, co zrobić z tą informacją. To chodzi o ciebie, o twój spokój, twoją stabilność. Nie dawaj się nabierać na wymówki. Jeśli się skontaktuje, jeśli spróbuje coś usprawiedliwić, pamiętaj, jego słowa to nie działania. Może mówić cokolwiek, ale ty wiesz, co widziałaś, co czułaś. Zaufaj swojej intuicji, bo rzadko się myli. A teraz pytanie, na które musisz odpowiedzieć. Będziesz dalej czekać, czy zaczniesz działać? Decyzja należy do ciebie, ale pamiętaj, Każda chwila wahania to moment, który on może wykorzystać przeciwko tobie. Wybierz mądrze, ale wybierz teraz. Wciąż masz czas, ale czas nie będzie na ciebie czekał. On działa w tej chwili, podczas gdy ty zastanawiasz się, czy coś zrobić, czy nie. A każdy krok, który robi bez konfrontacji, to kolejny teren, który zdobywa. Nie lekceważ tego, co może zrobić twoja inercja. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, czego on naprawdę chce? To nie przypadek, to nie impuls. On ma cel, a ty musisz zrozumieć, jaki on jest, zanim będzie za późno. Może to być coś emocjonalnego, coś, w co wierzy, że dotknie cię na głębokim poziomie. Albo może to być coś praktycznego, strategiczny ruch, aby zmienić dynamikę między wami. Cokolwiek to jest, ty jesteś w centrum tego wszystkiego. Jego milczenie to nie jest tylko nieobecność, to wybór. On ocenia konsekwencje, analizuje twoje reakcje. A jeśli wydaje się odległy, to dlatego, że obserwuje, testuje. Nie chodzi o to, czy zareaguje, ale kiedy. I pytanie, które musisz sobie teraz zadać, brzmi, czy będziesz przygotowana? Nie oszukuj się, myśląc, że przesadzasz. On już wcześniej udowodnił, że potrafi zaskoczyć. Pomyśl o tych momentach, kiedy myślałaś, że czegoś nie zrobi, a on to zrobił. To dowód na to, do czego jest zdolny, gdy czegoś chce. A jeśli teraz czegoś chce, musisz odkryć, co to jest, zanim to osiągnie. Możecie sądować bezpośrednio lub pośrednio. Niewinne pytania zadane wspólnym znajomym. Komentarze w mediach społecznościowych, które wydają się przypadkowe. Nawet gest, który na pierwszy rzut oka wydaje się nieistotny. To wszystko może być częścią czegoś większego. Nie ignoruj znaków. Są tam, jeśli wiesz, gdzie szukać. Możesz myśleć, że nie miałby odwagi posunąć się tak daleko, że szanowałby to, co przeżyliście, że nie przekroczyłby pewnych granic. Ale czy naprawdę ma te granice? Czy może w jego umyśle to, co robi, jest uzasadnione? Musisz teraz sobie to pytanie zadać, zanim udowodni, że twoje zaufanie do niego było źle ulokowane. Jeśli próbuje manipulować narracją, nie daj się zwieść. Pamiętaj, kim jesteś, co wiesz. On może chcieć cię zdezorientować, sprawić, że zwątpisz w siebie. To niebezpieczna gra, ale to gra, którą możesz wygrać, jeśli będziesz przygotowana. Nie chodzi o konfrontację czy nie. Chodzi o zapewnienie, że to ty masz kontrolę, że masz jasność co do tego, co się dzieje. Ponieważ najgorsze, co może się stać, to nie jest to, co on planuje. To ty zostaniesz zaskoczona, bez czasu na reakcję.
Pomyśl, co jest stawką. Twój spokój, twoja stabilność, a nawet twoja reputacja. On może być gotów poświęcić to wszystko, żeby osiągnąć swoje cele. Czy jesteś gotowa podjąć to ryzyko? Czy przejmiesz stery teraz, kiedy masz jeszcze tę szansę? Nie musisz czekać, aż on wykona kolejny ruch. Możesz teraz działać. Możesz przeprowadzić dochodzenie, możesz się chronić, możesz jasno pokazać, że nie będziesz manipulowana. Bo to, czego on najbardziej się boi, to nie twoja reakcja, to twoja determinacja. A prawda jest taka, że jesteś silniejsza niż on sądzi. On może cię nie doceniać, myśleć, że nie zareagujesz, ale ty wiesz, na co cię stać, gdy jest to konieczne. A teraz, bardziej niż kiedykolwiek, jest to konieczne. On może liczyć na twoje milczenie, na twoje wahanie. Nie dawaj mu tego, pokaż, że jesteś czujna, że masz kontrolę, bo na końcu nie chodzi o niego. Chodzi o ciebie. O ochronę tego, co twoje. O to, żeby nikt nie podejmował decyzji za ciebie. Teraz zapytaj siebie, co z tym zrobisz? Będziesz nadal czekać, podczas gdy on działa? Czy przejmiesz kontrolę i zmienisz bieg tej sytuacji, zanim będzie za późno? Wybór należy do ciebie, ale czas ucieka, a on nie będzie czekał, aż zdecydujesz. Teraz jest moment na działanie. Wszystko, co dzieje się wokół ciebie, wymaga, żebyś była na przedzie, żebyś przejęła stery, zanim ktoś inny zdecyduje za ciebie. On może mieć plan, może manipulować za kulisami, ale prawdziwa siła jest w tobie. Nie jesteś widzem swojego życia, jesteś główną bohaterką. Więc oto wyzwanie. Nie pozwól mu kontrolować biegu wydarzeń. Nie pozwól, aby decydował o tym, co stanie się dalej. Działaj teraz. Zastanów się nad znakami, połącz punkty i bądź gotowa na każdy jego ruch. Wiesz, do czego jesteś zdolna, gdy jesteś zdeterminowana i nikt nie może ci tego odebrać. Jeśli czujesz, że musisz podzielić się swoją historią lub chcesz pomóc innym dostrzec znaki, zostaw tutaj swój komentarz. Twoje doświadczenie może być dokładnie tym, czego ktoś potrzebuje, aby nabrać odwagi i działać. Skorzystaj z okazji, aby zasubskrybować kanał i być na bieżąco z takimi tematami. Twój udział robi ogromną różnicę. I oczywiście nie zapomnij zostawić łapki w górę. To pokazuje, że jesteś zaangażowana w bycie silniejszą i bardziej przygotowaną każdego dnia. Teraz idź naprzód i zrób to, co trzeba. To, co